Cześć i czołem.
Cześć i czołem, pytacie skąd się wziąłem i tak dalej.
I tak dalej.
Dzień dobry. A my ganiamy.
Dzień dobry. Kto gania, ten gania. Tak naprawdę Tomek dzisiaj już sobie parę spraw pozałatwiał, bo był na zabiegach, był u pana doktora też, także...
Od rana jeżdżę. Tak. Wyniki dobre, kochani, wszystko jest w porządku.
No.
Pan doktor mnie pochwalił za dobre cukry, a tam mi czasami skacze. Nieraz miałem takie skoki, bo pan doktor widzi, bo wiecie, teraz to się nie da tak. Wszystko idzie do chmury i drogą elektroniczną. Kazał mi otworzyć aplikację.
Mhm.
Tam miałem takie skoki tam po dwieście pięćdziesiąt siedem, dwieście trzydzieści, ale to on mówi, że średnia i tak mi wychodzi na zielono.
Najważniejsze, że jest wszystko ok, także...
No. Wszystko jest ok, dał mi pan doktor jeszcze na skierowanie na krew, ale dopiero się zobaczymy za pół roku. Pytałem się, wiesz, pana doktora, czy to skierowanie będzie ważne. Tak, cały czas będzie ważne. Za pół roku, żeby miał świeże, żeby zobaczył, co się tam w tych moich nerkach też dzieje. Czy cukrzyca tam...
Bo to pewnie musisz, w szpitalu pewnie musisz zrobić to.
Tak, w szpitalu. Tak, na N F Z pan doktor powiedział, tutaj sobie mogę zrobić w szpitalu u nas.
Mhm, mhm,
I wiecie, no i ogólnie powiedział, że, że cukry dobre. To, że pojedyncze skoki, mówi to chyba sobie pan, mówi, pozwolił, albo po prostu przez te leki, które pan bierze, lub coś sobie tam pan pozwolił więcej zjeść.
mhm, mhm.
Słodkiego. No i, a tak to, to wszystko jest w porządku. No i tak sobie ganiamy. Teraz czekamy na córkę.
Na starszą córkę.
Tak, na starszą córkę.
Na Kingusie czekamy z tego względu, że jest u pani dentystki teraz. Zwolniła się z ostatniej lekcji i poszła do stomatologa, bo miała dzisiaj wyznaczoną wizytę. Mam nadzieję, że już będzie skończony ząb, który ma leczony od kilku miesięcy kanałowo, że to już będzie faktycznie koniec. Kolejną wizytę ma wyznaczoną na grudzień. No i zobaczymy, jak to będzie. Czy to już faktycznie koniec, czy jeszcze coś tam znów się nowego znajdzie, bo to jest masakra.
Dokładnie, bo ona, ona tak ma po prostu.
No.
Już żeśmy poruszali kiedyś ten temat, kochani, tośmy mówili wyraźnie, że są ludzie, którzy się leczą i pójdą raz do dentysty i ma spokój na pół roku czy rok, a są tacy, którzy wydają fortunę, a nadal zęby.
Mhm.
Tak, tak zwana ym, nietwarda kość, miękka kość. Miękka kość, tak się jakoś to mówi.
No po, po prostu ma takie podatne zęby na próchnicę.
Mhm.
I tego nie można powstrzymać w żaden sposób.
Tak. I myję, bo ja widzę też.
Nawet, słuchajcie, są takie specjalne musy, takie pasty do smarowania zębów.
Pilnuję.
Um, ona te musy stosowała też. Taka malutka tubeczka kosztuje około sześćdziesiąt złotych, więc kupowałam jej kilkukrotnie te pasty. No ale jak możecie się domyśleć, u Kingi akurat to nie skutkuje, więc po prostu częściej chodzimy do stomatologa na przeglądy. Jak coś się tylko pojawia, od razu leczymy.
Mówię wam, tyle kasy zostawiłam u dentystów, jeżeli chodzi o Kingę, że ona miała, ona już by miała kilka sztucznych szczęk za to.
Drugi samochód mi. Albo taki sam, taką samą renówkę.
<laughs> Może, no, naprawdę, odkąd jej się tylko ząbki pojawiły, jak była mała, tak od tej pory zawsze są problemy z tymi jej zębami.
Dużo.
No ale co, ja już, ja już się uśmiecham, bo, bo wiecie, no jakbym była ciągle załamana tą sprawą, to to masakra. Nie dałoby się żyć, normalnie funkcjonować. Tak już jest, tak pewnie będzie i trudno, trzeba się z tym pogodzić.
No. Tak już zostanie.
Dobrze, że chociaż Kaja ma trochę tutaj większą swobodę, jeżeli chodzi o, o uzębienie. W każdym razie z Kają to wiecie, że i tak, i tak nas czeka jeszcze wizyta u ortodonty za jakiś czas.
Tak. Jeszcze, jeszcze to czeka, ale na razie nie. Na razie muszą jej wypaść te, które ma.
Ale wiesz, tak, ale to też zależy, bo na przykład mojej znajomej córka jest w tym samym wieku co Kaja i ona już nosiła aparat dwa lata i już ma wyprostowane zęby.
Mleczaki. O.
Nosiła, czyli to też zależy od, nie wiem, od uzębienia, od czy, czy dziecko szybciej wymienia te zęby na, na stałe, czy wolniej.
No widzicie. No chyba tak. No właśnie.
No wiele pewnie ma to tutaj w, w, względów, nie? Znaczenie, ale akurat ta koleżanka, moja znajoma, była u, z tym dzieckiem w Toruniu i nie jest do końca właśnie prze, zadowolona z, z leczenia, w sensie z,
Tak. Hmm.
z tego aparatu, bo te zęby owszem są proste, są wyprostowane, ale jest wada ogólnie szczęki i to nie zostało w pierwszej kolejności zrobione, bo tak jak Kinga, zanim miała założony aparat stały, to jeszcze miała aparat taki na podniebienie, aparat Hasa to się nazywa, żeby trochę rozszerzyć podniebienie, żeby zęby się ładnie zmieściły w łuku. Ta dziewczynka mojej znajomej właśnie tego nie miała i to był duży błąd. Dlatego właśnie moja koleżanka nie jest do końca zadowolona z tego, wiecie, leczenia ortodontycznego, bo tak na, na dobrą sprawę teraz po dwóch latach noszenia aparatu stałego mogłaby od nowa założyć najpierw aparat Hasa na podniebienie, żeby rozszerzyć podniebienie, to się nosi około pół roku, zdjąć aparat Hasa, założyć dopiero znów ten stały, żeby efekt był taki, jaki tam y, miała na względzie za, za pierwszym razem.
Dokładnie. No, to jest takie denerwujące trochę.
No ale to wiecie, to kolejne koszta, to już po prostu bez sensu. Ważne, że te zęby już są wyprostowane, bo to też chodzi nie o... Mm, to znaczy, no też chodzi o wygląd, nie? Jak się, żeby się dziecko dobrze czuło, że ma ładne, proste zęby, ale też chodzi o higienę, bo jak są zęby jednak krzywe, no to ciężej jest je do, dobrze i dokładnie wyczyścić, więc to takie względy też są.
Też, też, też. Dokładnie. No właśnie, na to trzeba zwrócić uwagę.
No.
Właśnie przy czyszczeniu tak jest.
No i tak to widzicie jest.
No i tak to jest. No ja też dentysta, ale mam malutką dziureczkę jedną.
W grudniu idziesz po południu.
W grudniu, a po nowym roku się zapiszę na tą stopkę.
Dobra, kończymy temat stomatologii, bo to jest <laughs> bardzo przykry temat. Ja też nie lubię, ja muszę iść na przegląd, ale myślę, że ym, ja się po prostu albo z Tomkiem wcisnę, albo z Kingą, jak będą w grudniu, albo po nowym roku na spokojnie, wiecie. Jest dużo innych wydatków, także nie spieszno mi.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że nic tam nie, nie znajdziemy.
Przed świętami to tak wiecie.
No, no, tak to jest, nie?
No. Przed świętami.
No, my nawet sobie, słuchajcie, chyba prezentów w tym roku nie zrobimy. Albo jakiś taki mm, jeden wspólny, konkretniejszy. No ale to kwestia jeszcze do...
Znaczy my, my z Danusią obydwoje, bo dzieci, dziewczyny będą miały.
Tak, no dziewczyny to oczywiście, że będą miały, tak, no ale tu chodzi...
A my to tak, no tak właśnie, coś tam mamy w planach, ale nie wiadomo, zobaczymy, co z tego wyjdzie i na razie się musimy rozejrzeć, a żeby się rozejrzeć, to trzeba mieć czas, a my jeździmy, jeździmy, jeździmy.
Nie musimy w każdym razie. No właśnie.
A jeszcze jedziemy się zatankować, żeby było. Bo już y, zaraz będzie rezerwa.
No, wiecie, jeździmy, jeździmy nie tak, żeby sobie pojeździć po mieście, tylko żeby no, w konkretnym celu też, prawda?
Tak, tak. To jest takie trochę męczące, bo jak się jedzie w trasę, czy wyskakujemy na autostradę, czy, czy tam jakimiś bocznymi, to jedziemy, nie?
Jest. Aha.
Te dziewięćdziesiąt, czy tam osiemdziesiąt jedziemy. A to tak, ujedziemy kawałek, wychodzimy, pojedziemy tam, później tu, później tu. No. Dzisiaj to jeszcze nie wiem, czy będę chował samochód bo do garażu, bo, bo nie wiem, może być jeszcze jakoś.
To znaczy myślę, że możesz schować, bo już raczej, raczej nie będziemy nigdzie tam jeździć, ale no fakt, to jest męczące.
Raczej nie powinno być.
Ja nie mówię, że nie, bo przecież e, jesteśmy teraz wszyscy tutaj zależni od Tomka, bo gdyby nie on, no to byśmy dalej zasuwali na nogach, albo autobusami, albo busami, albo taksówkami.
No.
Wiadomo, w zależności od potrzeby.
Ale nie załatwilibyśmy tyle spraw.
Ale no nie, za jednym zamachem czy za, w ciągu jednego dnia byłoby ciężko, bo faktycznie mm, duże koszty związane z, gdzieś tam z dojazdem.
Tak.
Jak gdzieś blisko w mieście, no to wiadomo, że się człowiek na nogach pozałatwia, a tak dzięki Tom, Tomkowi mamy tutaj y, taki luksus, że
A ja mam satysfakcję, że mogę ukochanej kobiecie i rodzinie swojej po prostu pomagać. Nigdy nie narzekam. Jak trzeba, jadę. No i już.
podsumowując, tak cudowny i wspaniały kierowca plus y, samochód, już y, obojętnie jaki samochód, to jest y, ogromny luksus jednak. <laughs> To jest już naprawdę, no,
No, jednak to jest luksus. To jest naprawdę luksus. No ale to przekonywać naszych widzów nie potrzeba, bo prawie wszyscy mają tutaj samochody, to...
nie.
Ale wiecie, my to tak, tak dlatego podkreślamy, bo i Danusia wcześniej, mimo że jest takim doświadczonym pasażerem, jeździła wcześniej jako pasażer, a ja na przykład nie jeździłem.
Hmm?
I to wiecie, jak się pięćdziesiąt lat chodzi prawie na nogach i dźwiga siaty i wszystkie sprawy, które można załatwić w, w jeden dzień intensywny, rozkładamy na cały tydzień, bo nie damy rady. I nagle masz samochód i prawo jazdy, no to jest, jest to przeżycie. Bo to człowiek wtedy widzi, jak to, wiecie, ktoś w moim wieku prawie pięćdziesiąt lat to pewno już jeździ ze trzydzieści, nie?
Mhm.
No, to dla niego to nie jest, to zapomniał już, jak to jest, nie? A ja tak mówię, jak tak my całe życie, Danusia też praktycznie całe życie na nogach, wszędzie musiałaś załatwiać sprawy i nagle, wiecie, się ma, to jest fajnie.
No to znaczy, wiesz, W moim przypadku, no to tak, to, to bardzo dużo chodziłam po mieście, ale no też miałam samochód, więc tutaj kierowca też był i jeździł ze mną, w razie potrzeby to, to zawsze sprawy były załatwiane, ale no wiadomo, że teraz to życie trochę inaczej wygląda niż wcześniej też.
Ekstra jest. No. Hmm.
In, inaczej sobie plan dnia układamy i, i możemy więcej spraw, powiedzmy, w ciągu dnia też pozałatwiać.
Tak.
To jest też bardzo, bardzo dobre.
I później mamy z głowy, mamy dla siebie czas.
No wiadomo, że to wszystko zależy od tego, jak mamy to życie swoje poukładane, czym się zajmujemy i tak dalej.
No. A u nas się dużo dzieje.
No, bardzo dużo.
Dużo się dzieje. Jeździ się. Także będziemy się chyba widzieć w domu, nie?
Będziemy się widzieć w domu. Pewnie tak, no bo byliśmy też, słuchajcie, w Dino na zakupach, zrobiliśmy małe tam ym, zakupy.
Tak. W pracy.
Jut-, jutro, tak, jutro wybieram, jeszcze na policji byliśmy, także naprawdę mamy bardzo, bardzo różne tutaj <laughs> zajęcia w ciągu dnia.
No.
Ym, jutro też mamy wyjazdy.
Dokładnie. Też. Bo jutro to dopiero będziemy jeździć. <laughs> Jejku, jutro to dopiero od samego rana do...
Tomko...
Tak jak ostatnio. Zacząłem jazdę od, no powiedzmy, w pół do ósmej, siódma trzydzieści, a skończyłem o dziewiętnastej.
Mhm. Było tak, no wiadomo, że nie non stop, tylko z przerwami, ale tak, no są takie dni.
No. Z przerwami, ale było. Tak, tak. No, no ale co zrobić? Tak wygląda nasze życie, musimy sobie radzić i radzimy i jest fajnie. No? Jeździmy i załatwiamy.
No. Patrz, co on robi.
Widziałem.
No.
Ryzykant straszny.
Ech, ci ludzie to normalnie czasami przeginają.
No, a, ale jak widzę B M K, to już wiem, że trzeba uważać. A jak widzę na rejestracji, zamiast numerów rejestracji widzę na przykład Joker albo tam jakiś Wacuś, to się trzymam z daleka.
Mhm. <laughs> Wacuś. Tak.
To dla was kiedyś nagrywałem, jak zawiozłem kinie do liceum, to dla was nagrywałem vloga i też wam mówiłem, oj, ale sadzi ktoś ostro. I to wiesz, chyba miał tłumik przy, przycięty. Tak mu strzelało z rury, albo specjalnie tak zrobione. No i to było na vlogu. Ja mówię, oglądnąłem się tylko tak, mówię, no tak, B M W, tak.
Mhm. Mhm.
No. Nie wiem dlaczego, ale ludzie jak mają B M W, to jeżdżą jak wariaci. Nie wszyscy oczywiście, żeby nie było, ale w większości, no.
No, ale bardzo często, znaczy, no tak, tym bardziej jak mają te takie stare samochody B M W, nie?
Tak. O, to normalnie słychać go na całe Lipno.
To wtedy jest szaleństwo. No, no i co poradzisz?
O.
Y, oglądaliście wczoraj Rolnika, bo my oglądaliśmy. Po dwóch, po dwutygodniowej przerwie był znów Rolnik.
Oglądaliśmy.
Obejrzeliśmy. E, jak się Rolnik skończy, to, to będziemy pewnie też oglądać. Co ja taka jasna jestem, powiedzcie mi. Coś ponaciskałam, czy coś? Nie wiem. E, jak się Rolnik skończy, to pewnie będziemy oglądać Sanatorium Miłości.
Policja po coś. Ja chyba
Tomeczku, czy chcesz pójść do Sanatorium Miłości?
zgaszę silnik.
No to zgaś, cyk.
<laughs> Jaki przerażony.
Y. No, wiecie co?
No.
No, czy chcę do sanatorium miłości? osiemdziesiąt pięć plus,
Tak.
choroby serca i wtedy, jak będzie już sprawa załatwiona, to wtedy przejmuję samochód.
Tak. No ale poczekaj, poczekaj, bo coś chyba pominąłeś. Ym, jeszcze żeby ta pani ym, była bardzo zamożna, prawda?
A no tak, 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 no to wiadomo, że przecież ja poluję na zamożne kobiety i z samochodem.
To każdy już wie, Tomeczku, tak.
No, no samo, samochodem.
Koniecznie z samochodem, do tego może być willa z basenem też.
Tak, tak, tak.
No, także...
Parę, parę milionów, yy, no, na, na koncie, no to wtedy tak.
No koniecznie, no przecież nie mniej, no.
No, no i basen. A i służba, bo przecież ja nie będę sprzątał.
Oczywiście, że nie, Tomek.
To jaśnie pan będzie sprzątał.
Zresztą, co ty tu jeszcze robisz? Miało być kilka miesięcy i...
A no właśnie, no przecież tak, no właśnie, tak pisali o mnie, no.
Lubimy do tego wracać, bo to jest bardzo, bardzo zabawne.
Tak, kilka miesięcy i po wszystkim.
Dobrze, kochani. <laughs> Słuchajcie, odezwiemy się do Was później i powiemy, co z Kingą. Czy to, je, czy to już koniec? Jestem prześwietlona. Ja, ja jestem jakaś taka, wiecie co.
No. A wiecie co? Dlatego kilka miesięcy, bo liczę na to, że Danusia Wtotka wygra. I ja wtedy przejmę wszystko.
Mhm. Ale zobaczcie, jak mi pięknie owłosienie widać na twarzy. <laughs> Taka jestem prześwietlona, że mi widać wszystkie włoski. A teraz jest moda, że sobie kobiety też te włoski właśnie z twarzy zgalają.
Tak? Jakie tam włoski?
No.
To jest włos, o.
Dziękujemy. Dziękujemy za uwagę i widzimy się w domu.
<laughs> Cześć.
Wracamy popołudniową porą.
Hej, hej.
Włosy mam na sobie, ale to psie włosy. Słuchajcie, żeby domknąć jeszcze temat yy, dzisiejszego stomatologa Kingi, no to uwaga, uwaga, koszt dzisiejszej wizyty wyniósł siedemset złotych.
Jak miło.
<laughs> Załamka, po prostu załamka. Miała Kinga dwa zęby leczone. Jeden był dokończany, ten, o którym Wam mówiłam, yy, kanałowy, a drugi yy, też był leczony. <laughs> Także koszmar, po prostu koszmar.
No to.
No ale nie ma, nie ma tutaj u nas możliwości, żeby pójść na N F Z, po prostu nie ma.
No, nie ma.
Także Kinga chodzi prywatnie. Kajusia, no jak wiecie, była na przeglądzie wcześniej w szkole u siebie i na razie jest ok, także o tyle dobrze. No, także już po prostu y, wszystkie zaskórniaki, które miałam, wyjęłam w tym miesiącu i bo wiecie, na początku miesiąca ja z kolei byłam u lekarza, zapłaciłam sześćset pięćdziesiąt złotych, teraz Kinga siedemset stów, no i koniec. <laughs> Także masakra straszna.
Mhm.
No i teraz sobie zjedliśmy obiad późną porą dzisiaj, bo dzisiaj e, nie było wcześniej czasu, żeby obiad przygotować, więc dzisiejszy obiad był taką prawie że obiadokolacją, ale już jesteśmy po.
No, no, no. Tak.
Kaja trochę kaszle jeszcze. E, jeszcze ma taki suchy, męczący kaszel, ale to taki bardziej po, poinfekcyjny. Taki wiecie, tam wszystko podrażnione, błona śluzowa podróż-, podrażniona i, i dlatego ten kaszel ją tak męczy jeszcze trochę. Ale to nic, ogólnie czuję się ok, więc, więc jakoś damy radę.
Damy radę.
Witamy pana Tomeczka.
Witamy Państwa serdecznie.
Witamy państwa.
Ja jestem pod wrażeniem tego, tej kwoty leczenia ząbka.
Mm.
No ale jak kanałowo, to kanałowo.
Dwóch. Dwóch.
Dwóch, dwóch, przepraszam, dwóch.
No. To znaczy widzę, że wzrósł znów koszt leczenia, bo wcześniej płaciliśmy za ząb trzy stówy.
No ciężko. Mhm, tak.
Teraz chyba jest po trzysta pięćdziesiąt. No, a po nowym roku podejrzewam, że znów ta kwota się zmieni.
Tak. No, ja powiedziałem do Danusi, jak pierwsze usłyszałem, ile kosztowało, to w moim przypadku, jakby mi powiedział lekarz, że
Mhm.
stomatolog, że siedemset złotych, to bym powiedział, proszę go wyrwać. No bo wiesz, no to jest młoda dziewczynka, nie? To musi walczyć. A mnie tam była, bym tam z boku powiedział siedem stówek, panie.
Nie, no pewnie. No.
Wyharatać i koniec.
Mhm.
No już.
No ale teraz się walczy do końca o zęba jeszcze, nie?
No.
A ile razy, ile przypadków jest takich, że leczą ci, leczą kanałowo, co nie tylko, że...
Mhm.
A na koniec i tak, i tak okazuje się, że trzeba <laughs> wyrwać.
Jejku. Ale wiecie, tu, tu się można naprawdę przyłamać.
Można, bo to kupa kasy jest.
Kurczę, faktycznie. Ja miałem raz zęba, właśnie tą stopkę, co mi teraz tylko została. To mm, pamiętam, że już się troszeczkę denerwowałem. Już tak, wiesz, troszeczkę mówiłem na fotelu, pani doktor, to tak długo jeszcze. Ona mówi, chce pan, żeby pana pod plombą ząb bolał? Mówię, leczymy. I też troszeczkę poszła. Po sto pięćdziesiąt, po sto, ale to były dawne czasy.
Tak, i co wizyta to... A teraz co wizyta trzy stówy, trzy stówy, trzy stówy.
Mhm. Ja tylko nie lubiłem tego wkręcania, tak, bo to taki jest szpikulec i one tak wkręca, tak się dziwnie to czuję.
Mhm.
Nie, to znaczy nie boli, tylko to jest takie dziwne uczucie.
To znaczy, <clears throat> teraz to te znieczulenia są takie, że praktycznie tam nic, nie?
No nic, nic, to tylko tak psychika tak działa.
Mhm. No nic miłego, no ale co?
No, no trzeba zrobić, zwłaszcza, że to młoda panienka, no to co?
Trzeba. Od zębów, ale od zębów też choróbska, nie? Różne.
Oj, też, też, też.
No. Jak nie poleczone, jak zepsute zęby, to też niedobrze.
I, i później i stan o, zapalny organizmu, czyli C R P, czy O B możecie mieć większy od zębów.
Mhm. No.
No, także lepiej poleczyć. No ale tak jak żeśmy tu kiedyś mówili, Danusiu, no, płacimy, płaczemy i płacimy.
Tak.
To i tak, tutaj mieliśmy kiedyś takiego widza, nie wiem czy pamiętasz, może, może pamiętasz ze dwa lata temu. I napisał nam komentarz, że on na zęby, bo miał bardzo nietypowe ułożenie zębów i coś tam poplątane, nawet mu wyrwać nie mogli, bo by uszkodzili jakieś nerwy.
Mhm.
No leczył to leczył, wydał trzydzieści tysięcy. A za trzydzieści tysięcy to jest w dobrym stanie samochód używany. No, no może nie odpowiedni przelicznik, bo to wiecie, to jest nasze zdrowie, ale, ale tak pierwsze, co mi przychodzi do głowy.
No, ale tak to... Mhm.
Fajną furę na lata można kupić za te pieniądze.
No. Naprawdę ceny przerażają. W ogóle codzienne życie, nie? Wziąć stówkę to dzisiaj nie ma, nie ma w co iść ze stówką, no co kupisz? Te zupy chińskie?
<laughs> Nie no, coś tam się kupi, ale no wiadomo, że to już mniej niż kiedyś może, o tak.
No.
Także za ciekawie nie jest, ale no cóż, nie będziemy siedzieć i marudzić, nie?
No.
Trudno.
Jest jak jest i koniec.
Tak. A pocieszające, Tomeczku, w tym wszystkim jest to, że w lodówce czeka na nas pyszny kawałek ciasta. Bo wczoraj w związku z tym, że była u nas moja siostra, przywiozła od siebie z domu takie ciasto z bezą i z kremem.
O!
I tam w środku, w tym kremie też są zmielone orzeszki, także przepyszne jest to ciasto.
Mhm. A, wiem już, które.
No. <laughs>
Oj, oj, oj. No to my już kończymy.
Także dostaliśmy kawałek na wynos i mamy na dzisiaj, możemy sobie po obiedzie właśnie zjeść po kawałeczku.
No. Tak. Tak nam się wczoraj fajnie rozmawiało i się działo, że z vlogiem byliśmy spóźnieni, no.
No tak, no.
No bo wiecie, to, to najbliższa rodzina, no to co powiemy? My idziemy nagrywać. <laughs>
No nie.
Nie dało się, ale było bardzo fajnie. I co ciasteczko mówisz, że tam jeszcze jest?
Chyba zaraz je sięgniemy stamtąd.
Chyba tak. Do kawusi.
Ono nas woła z lodówki.
Woła, no nie cały czas woła.
No.
Cały czas. Tomku, zjedz mnie, zjedz mnie, zjedz mnie.
Tak. Też takie głosy <laughs> słyszę.
Prawda? No nie fajnie taki głos usłyszeć w głowie.
No.
Mhm. Kochani, także tak, dzisiejszy dzionek. Intensywnie, czasu mało.
Hmm.
Nagrywamy na raty. Jutro też będziemy jeździć.
A wy jedziecie z nami jutro.
A wy jutro jedziecie z nami.
Wy się jutro przygotujcie.
No, bo będzie taka trasa nie tylko po Lipnie.
Taka szybka trasa, także zabieramy was wszyscy do naszej kryjóweczki.
No. Tak, wszystkich zmieścimy.
<laughs> Jedni na dachu, jedni w bagażniku.
Nawet żeśmy zatankowali dzisiaj samochód.
No.
Na jutro.
Tak.
Bo jutro będzie ostro.
Także pakujcie się wszyscy i jedziemy razem wszyscy.
I jedziemy. No.
No.
Wszyscy się do Kijówki zmieszczą? Mieszczą się, nie?
Zmieszczą się pewnie, wszyscy szczupli, zobacz, Tomeczku.
Tak, tak i ja. Ale jestem szczuplutki chłopaczek. Dobrze mi jest.
Hmm. Także tak nam dzionek pomalutku mija dzisiaj na spokojnie, znaczy na spokojnie, za, no popołudnie, o tak.
Mhm. Popołudnie na spokojnie. Bo, bo teraz no to właściwie na, nie przewidujemy, żeby nagle muszę gdzieś jechać.
Mhm.
Chociaż jakby trzeba było, no to, to nie ma problemu. Tak tylko chwilę odpoczniemy po tym obiedzie, bo dopiero coś zjedliśmy. No i później do pracy, no i koniec.
Tak, a później sobie może coś włączymy. Ostatnio, tak jak wiecie, oglądamy od początku Outlandera.
No właśnie. Outlanderkę.
Jesteśmy teraz chyba na dziesiątym odcinku będziemy.
Na dziesiątym. Dziewiąty teraz żeśmy chyba skończyli.
O, tak, obejrzeliśmy dziewiąty, będzie dziesiąty i uwielbiamy tak samo jak za pierwszym razem ten serial.
No. Nawet się jeszcze lepiej, bo teraz się ogląda z taką pełną świadomością, bo wiemy, co było przed w czasach, jak Jamie'ego jeszcze na świecie nie było, a teraz
No, mhm. Tylko jego rodzice. No a teraz Jamie i Claire.
i Claire. Claire.
Polecamy, możecie oglądać. Danusia ogląda trzeci raz.
Tak. I pewnie nie ostatni.
Przepraszam. A ja drugi.
Mhm.
Z taką przerwą, nie wiem, roczną, nie?
No, tak mniej więcej będzie.
Około roku żeśmy nie oglądali, a teraz, że no...
Mhm.
I czekamy. Teraz będziemy długo czekać. Oj, długo będziemy czekać na krew z krwi.
Kurczę, tak, bo to dopiero drugi sezon będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A kiedy?
O, też nie wiadomo.
Czy na początku, czy oni dopiero są w trakcie realizacji, to może być pod koniec roku nawet przyszłego, no.
No.
Nie wiem dokładnie.
Będziemy długo czekać. I nasze życie znowu straci sens.
Tak. Dobrze, że na razie mamy Outlandera siedem sezonów.
Siedem. Siedem sezonów. Uuu, zanim... Ale przy, przelecimy wszystkie.
No pewnie, że tak. W ogóle kiedyś widziałam w Biedronce książkę właśnie Diany, Diany Gabaldon, e, Outlander i właśnie Krew z krwi też było.
Outlander.
Fajnie, nie?
Jakby nas pani Diana Ga Gabal Gabalton oglądała, to zapraszamy do nas na kawkę i wspólnie oglądniemy jej dzieło.
Gabaldon. No. <laughs> A później my z nią razem pojedziemy do, do Szkocji. Nie wiem, skąd ona jest, czy z Wielkiej Brytanii.
Chyba z Wielkiej Brytanii.
W każdym razie <laughs> zabierzemy się i razem
Ale tam do Szkocji też.
trasą Outlandera się wybierzemy.
Ja nic nie chcę mówić, ale wiecie, na koszt pani Diany.
Oczywiście, że tak. <laughs>
My jej udostępnimy tylko wrzątek i naszą kamerę.
Jaki przemiły po prostu pan domu, no. <laughs>
<laughs> Zapraszamy na kawę. Udostępniamy tylko wrzątek.
Tak.
A i kubek i łyżeczkę swoją, no wiadomo.
No, Diana Gabaldon, ale ona to jest chyba amerykańska w ogóle pisarka, wiesz?
No, tak mi się wydaje.
No.
Hmm, ale no, niesamowita.
<laughs> To do Ameryki najwyżej pojedziemy, no co?
Pojedziemy do Ameryki. A wiecie co? Ja bym chciał pojechać do Ameryki.
Chciałbyś zobaczyć, no tam, tam inne życie, inny świat, nie?
Chciałbym pojechać do Nowego Jorku. No.
No.
Chciałbym też pojechać... Yy, a, już mówiłem. Ale do, do Nowego Jorku bym chciał.
Do Ameryki jedziemy, tak myślisz?
Hmm.
Mam tam paru znajomych. Ze szkoły nawet koleżankę mam.
O!
Nawet dwie.
To nas przenocują.
Przenocują pewnie.
Wytniemy to, nie? A, a.
A skąd tam? <laughs> No dobra, już tutaj nie będziemy świrować.
No.
Uciekamy, odpoczywamy chwilę. Jeszcze trochę później do pracy i już dopiero później wolne, tak.
Tak. Tak. I później już wolne. Myślę, że tak całkowicie wolne to będziemy mieli około godziny dziewiętnastej.
dziewiętnastej. No, myślę, że tak. Dziękujemy Wam bardzo, bardzo, bardzo.
Dziękujemy.
Życzymy przyjemnego całego tygodnia. Bardzo dziwne światło tu jest. Już jesteśmy jacyś tacy niewyraźni.
No. To
Także dziękujemy. Ściskamy Was. Widzimy się oczywiście jutro.
jutro i od samego rana będziemy nagrywać. Jutro jedziecie z nami. A gdzie to się dowiecie?
A.
Będzie szybko.
Pa, pa.
Cześć.